Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam pokazać moją porażkę. Miałam tutaj posadzone w takiej dużej donicy, takiej, nie wiem ile to jest, 20 litrów, może 15, nie wiem. W takiej dużej donicy miałam posadzone tutaj tulipany i krokusy. I wszystko mi prawie zgniło. Zastanawiałam się ostatnio, dlaczego mi te tulipany tak jakoś słabo wschodzą. Tutaj sobie możecie zobaczyć, tylko kilka sztuk zostało, ale one również są takie dosyć miękkie. Tutaj wszystkie te krokusy i tulipany po prostu zgniły. Wszystko jest miękkie, wszystko jest takie, wiecie. Także popełniłam błąd, że posadziłam do takiej dużej donicy, bo wydaje mi się, że po prostu za dużo tej ziemi i pomimo tego, że ta ziemia jest, wiecie, taka lekka, przepuszczalna, to była z worka, to jednak wszystko to tutaj po prostu zgniło. Tutaj w takich małych doniczkach mam posadzone narcyzy i te narcyzy tu dały radę i ładnie, ładnie tutaj rosną. Tutaj mam tulipany, te miniaturki i tutaj również jest taka mała donica i również tutaj dały radę, całą zimę były po prostu zadołowane. Ta duża donica była cały czas na zewnątrz. Ona nie była zadołowana, tylko po prostu cały czas stała na zewnątrz i później była schowana do garażu, jak były te minus 20 stopni mrozu. Więc nie wiem, czy po prostu te tulipany mi zmarzły i te krokusy w tej donicy, czy po prostu one zgniły. Trudno powiedzieć. Nie wiem, gdzie popełniłam błąd, bo te malutkie donice były zadołowane tutaj w ogrodzie, a ta donica po prostu stała tak pod zadaszeniem. Tutaj śnieg sypał, wszystko tutaj po prostu było i nie wiem właśnie, czy to spowodowało właśnie ten śnieg, że tutaj było za dużo tej wilgoci. No wiadomo, tam są otwory, bo są tam dziurki, ale no jak widzicie, wszystko zgniło. Jestem zła sama na siebie, <laughs> bo tutaj wszystkie te tulipany były włożone takie pełne. I to były drogie tulipany, bo to były te pełne i tutaj były piękne krokusy, również takie, to były te z tych droższych. Wtedy kupiłam, mówię, a posadzę, zobaczę. No i nie będę się nimi niestety cieszyć. Nie wiem, jaki popełniłam błąd. Myślę, że po prostu za duża donica, bo te małe po prostu pomimo tego, że były tu zadołowane, nie zgniły, a tutaj widzicie, w tej dużej donicy wszystko mi zgniło. Tutaj jest różyczka na pniu szczepiona, która była zakupiona w zeszłym roku.
Ona była tak przycięta w szkółce tutaj. Ja sobie ją później tam docięłam po kwitnieniu. I teraz będę chciała po prostu poprzycinać ją na te dwa pączki. Tutaj, jak widzicie, jest jeden pączek tutaj. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. I tak będę je przycinać. Całą różę na dwa pączki zostawię. Takie po prostu na takie krótkie odcinki. Tutaj sobie te wyższe, tutaj sobie zostawię na jeden pąk. Po prostu te górne zostawię wszystko na jeden pąk na tej górze, a tutaj te dolne na dwa pączki sobie zostawię. Tak sobie ją przytnę. I jak tutaj jest pąk, to centymetr gdzieś ja tak sobie przycinam koło pączka. Około centymetr. Tutaj również. I tutaj zostawię sobie na jeden pąk tą górną. Takie cienkie to sobie tutaj na jeden pączek. I tutaj znów na jeden, na jeden i na dwa. I tutaj również na jeden. Tak wygląda róża po przycięciu. Ona cały czas była w garażu. Teraz sobie ją wyciągłam, żeby sobie ją przyciąć. I ona będzie stała na zewnątrz, bo ja ją mam w takim wiaderku. Ja ją w tym roku będę sadzić do ogrodu, ale dopiero gdzieś w maju, jak już nie będzie po prostu przymrozków. Na razie ona będzie hartować się tutaj na zewnątrz od strony północnej, ale później, jak już będzie ładna pogoda, jak już będzie cieplej, to będzie już od strony południowej. Albo tutaj sobie po prostu ją dam na taras. Najważniejsze, żeby jeżeli wyciągacie coś z garażu, jakiekolwiek rośliny, to żeby nie dawać od razu na jakąś wystawę południową, no bo Wam to po prostu spali te rośliny. Także to również trzeba sobie o tym pamiętać. Ja ją chcę posadzić w tym roku do ogrodu, tam na tą rabatę różaną i myślę właśnie ją sobie rozmnożyć, bo jak wiecie, róże na pniu często lubią przemarzać, głównie ta korona tutaj przemarza, więc jeżeli mi zmarznie, no to może chociaż będę miała ukorzenioną z patyczka. Także idziemy sobie, zaraz pokażę Wam, jak wyglądają moje nasiona. Także idziemy. Chyba lawendy w przyszłym tygodniu będę cięła, zobaczę, jak będą pogodę zapowiadać. Tutaj mam wszystkie moje woreczki, które wysiewałam. I dzisiaj będę chciała wysiewać jeszcze rośliny jednoroczne. W domu będę wysiewać orlaje, acynie, kosmosy. Będę tutaj w butelkach wysiewać. Jeżeli będą jakieś większe mrozy, to ja sobie ich dam do garażu. Jeśli chodzi o ten pojemnik, to bardzo szybko mi w tym pojemniku wysycha tutaj ta ziemia, więc no jest to dla mnie trochę problem, bo praktycznie codziennie tu chodzę, spryskuję i dopiero zaczęły tam pojawiać się malutkie nasionka. Tutaj w tym pierwszym woreczku nie ma nic. Tutaj mam jeżówkę, bardzo ładnie tutaj zaczęły wschodzić. One tutaj dopiero zaczęły od jakiegoś tygodnia się pojawiać, także jestem bardzo zadowolona. Tutaj mam ostróżkę i ostróżkę mam z własnych nasion, bo w zeszłym roku kupiłam jedną ostróżkę, jedną dostałam i pozbierałam nasionka i wysiałam. I powiem Wam, pierwszy raz udało mi się wysiać z własnych nasion ostróżkę, bo z kupnych niestety nie udawało mi się. Tutaj jest krwawnik, ale nie wiem, czy to uda się zobaczyć. O, tak teraz będzie widać lepiej. Tutaj mam wysiany krwawnik i faktycznie w tych butelkach szybciej wyrastają roślinki niż w woreczkach, bo on bardzo szybko mi tutaj wyskoczył. W sumie właściwie no nie wiem, bo nie mam go w woreczku, więc nie mam porównania. Ale bardzo ładnie już liście tam są te właściwe. Końcem, myślę, kwietnia będę sobie na rabatę po prostu takimi pęczkami będę sobie sadzić. Tutaj mam rudbekię red i również bardzo ładnie tutaj wzeszła. Tutaj mam jeżówki pełne i te pełne jeżówki jakieś tak, powiem wam, słabo. Tutaj są orliki. Te orliki dopiero od jakichś 3 dni zaczęły się pojawiać. Więc myślę, że dopiero po prostu zaczynają. Tutaj są jeżówki i tutaj jest jeżówka Green Twister. Bardzo ładnie wzeszła.
I również od kilku dni dopiero pojawiły się tutaj zielone listeczki, więc tutaj sobie wysiałam w takich zwykłych woreczkach, bo tamte są strunowe i one są takie grubsze, a tutaj są takie cieniutkie, ale również tutaj wzeszły te jeżówki i również dopiero zaczynają tutaj wschodzić, bo oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie pokopała tam paluszkiem, żeby <laughs> zobaczyć, czy coś wschodzi, czy nie. Także tutaj wschodzą. Tutaj jest jedna sadzonka i tutaj są dwa woreczki jeżówek. Pięknie wzeszły w obydwu tych woreczkach. I tak to wygląda. Tak to na razie mam pootwierane, bo normalnie to jest pozamykane. Tylko chciałam Wam teraz pokazać, co zrobić właśnie z tymi woreczkami. Jak macie takie woreczki, takie wiecie, luźne, to dajcie sobie patyczki z bambusa, jakiekolwiek patyczki, po prostu tam sobie włóżcie, żeby Wam po prostu się to nie zamknęło. Robicie sobie taką szklarenkę i wtedy folia nie dotyka roślin i po prostu Wam tutaj nic nie spali. Bo jeżeli by dotykała folia roślin i tutaj wiecie są kropelki wody, no to po prostu Wam spali rośliny, więc na to sobie zawsze zwracać uwagę. I tutaj jeszcze chciałam Wam pokazać, bo kilka osób mnie o to pytało, jak tam moje te supertunie. Powiem Wam, że licho, no zobaczymy, co z tego wyrośnie. Ja będę chciała o to dbać, ale na razie mi to się nie udaje, bo tak w domu mam dosyć ciemno. Lamp nie używam, no bo powiem Wam szczerze, dla kilku roślin nie chcę po prostu, później mi przyjdzie rachunek za prąd, więc nie będę specjalnie kupować dla kilku roślin lamp. I nie wiem, co z tego wyrośnie, no zobaczę. To jest taki mój eksperyment. Bolo mi tutaj nosem najpierw, nie wiem, co on tam szukał, co on tam wyczuł, że po prostu mi tutaj nosem przegrzebał mi tutaj tą doniczkę. Teraz to wzeszło, jest to takie lichutkie, mizerne. Jak będzie po prostu ciepło na zewnątrz, to ja sobie to po prostu będę tutaj trzymać na zewnątrz.
A ogólnie to jest w domu. Tylko w domu mam dość ciemno, więc nie mam, tak jakoś słabo to rośnie, ale zobaczę. Na pewno Wam dam znać, co z tego wyrosło i zobaczymy. A za dziś dziękuję i do następnego razu.